Hej, dzisiaj przedstawię Wam przykładową rozgrzewkę, którą możecie sobie wykonać przed treningiem. Po co w ogóle robić rozgrzewkę? Jej głównym zadaniem jest zmniejszenie ryzyka kontuzji i poprawienie wydajności osoby trenującej. Dobrze przeprowadzona rozgrzewka podnosi temperaturę naszych mięśni oraz poprawia przepływ krwi, co ma ogromny wpływ na efektywność naszej jednostki treningowej. By ją dobrze zaprogramować, musimy wiedzieć, z jakim rodzajem aktywności przyjdzie nam się zmierzyć. Inaczej będzie się rozgrzewała pani w podeszłym wieku, ćwicząc zumbę raz w tygodniu, a inaczej dwudziestopięcioletni ciężarowiec, który ma w planie zrobić przysiad z dwieściepięćdziesięciokilogramową sztangą na plecach, mając pięcioletnie doświadczenie w dźwiganiu żelastwa. Pamiętaj również, że rozgrzewka nie powinna być zbyt intensywna, ponieważ zbyt duże zmęczenie może negatywnie wpłynąć na jednostkę treningową. Swoją rozgrzewkę zaczynam od rolowania. W pierwszej kolejności roluję łydkę. Wałkowanie zaczynam od stawu skokowego i kończę na stawie kolanowym. By dokładnie rozmasować mięsień, wykonaj rotację zewnętrzną i wewnętrzną. Następnie przechodzę do rolowania mięśni czworogłowych uda. Tutaj zaczynam od kolana i kończę na miednicy. Poobracaj trochę nogą, by w pełni ją rozmasować. Następna grupa mięśniowa to przywodziciele. Zacznij rolowanie od kolana i skończ na miednicy. Później roluję odwodziciele. Podobnie jak wcześniej, zaczynam od kolana i kończę na miednicy. Ostatnim miejscem będą pośladki. Załóż nogę na nogę, by dodatkowo rozciągnąć mięsień i wykonaj jego rolowanie.
Etap drugi to rozciąganie dynamiczne i mobility. Na pierwszy ogień idzie mięsień biodrowo-lędźwiowy. Przejdź do pozycji wykrocznej, napnij pośladek i postaraj się podwinąć miednicę. Wykonaj jej tak zwane tyłopochylenie. Delikatnie przesuń ciało do przodu, nie tracąc napięcia. Przytrzymaj tą pozycję przez około dwie trzy sekundy i wróć do pozycji wyjściowej. Wykonaj po około pięć do dziesięciu powtórzeń na stronę. Kolejna będzie łydka. Przejdź do podporu i unieś biodra do góry. Załóż nogę na nogę i wykonaj tak zwane wspięcia na palcach. Wracając do pozycji wyjściowej, postaraj się dotknąć piętą podłogi. Wykonaj po około pięć do dziesięciu powtórzeń na stronę. Następnie biorę się za mobilizację stawu skokowego. Przejdź do pozycji wykroku. Stopę nogi wykrocznej powinieneś ustawić tak, byś był w stanie minąć kolanem linię swoich palców, nie odrywając przy tym pięty. Twój tułów oraz noga zakroczna powinna tworzyć jedną linię. Inną wersją tego ćwiczenia będzie ustawienie stopy w odwiedzeniu na około osiemdziesiąt stopni. Pracując nad stawem skokowym, dodatkowo będziesz rozciągał mięśnie przywodzicieli. Tak jak w pierwszej wersji, ustaw stopę tak, by kolano mogło minąć linię palców. W tym ćwiczeniu będziemy się skupiać stricte nad rozciągnięciem przywodzicieli. Przejdź do podporu i ustaw nogę tak, jak widzisz na filmie. Pamiętaj, by była ona cały czas wyprostowana w kolanie. W tej pozycji cofnij biodra do pięty. Chwilę przytrzymaj i wróć do pozycji wyjściowej. Staraj się nie zaokrąglać odcinka lędźwiowego podczas wykonywania tego ćwiczenia. Na samym końcu zabieram się za mięśnie kulszowo-goleniowe oraz pośladki. Ustaw stopy tak, by jedna była zaraz za drugą. Noga z przodu będzie lekko ugięta w kolanie. Wykonaj ruch cofania bioder. Postaraj się przez całe ćwiczenie zachować naturalną krzywiznę odcinka lędźwiowego. Ostatnim mięśniem, który rozciągam, będzie mięsień gruszkowaty. Wykonaj ruch cofania bioder oraz skrętu miednicy do nogi wykrocznej.
Trzecia faza to aktywacja mięśni. Ja zaczynam ją od aktywacji mięśni brzucha, wykonując ćwiczenie zdechły robal. Połóż się na plecach, ugnij biodra oraz kolana i wyciągnij ręce do góry. Wyprostuj nogę, tak by znalazła się centymetr nad podłogą, nie odrywając odcinka lędźwiowego z podłogi. Następnie aktywuję mięśnie pośladków, wykonując tak zwany most. Napnij mięśnie brzucha, unieś biodra do góry i zepnij pośladki na około pięć sekund. Powtórz ćwiczenie pięć do dziesięciu razy. Kolejno aktywuję mięśnie odwodzicieli oraz mięśnie pośladków. Załóż gumę na stopy, napnij mięśnie brzucha, cofnij biodra i wykonaj krok do boku. Wykonując to ćwiczenie, postaraj się utrzymać tułów bez ruchu. Następną aktywacją będą przysiady z unoszeniem rąk. Ustaw stopy troszeczkę szerzej niż szerokość bioder, napnij mięśnie brzucha, wykonaj przysiad, unosząc ręce do góry. Przedostatnią aktywacją będą wykroki do boku. Ustaw nogi szeroko i delikatnie zrotuj stopy na zewnątrz. Napnij mięśnie brzucha i wykonaj przysiad do jednej ze stron. Schodząc, unieś ręce do góry, tak by tworzyły literkę Y. Wykonując to ćwiczenie, staraj się nie skręcać tułowia. Ostatnią aktywacją będą wykroki statyczne. Przejdź do pozycji wykrocznej. Wykonaj przysiad, unosząc ręce do góry. Pięta nogi zakrocznej powinna być w powietrzu. Kolano nogi wykrocznej utrzymaj w linii z drugim palcem stopy.
Czwartą fazą będzie aktywacja układu nerwowego. Ja zaczynam od tupania. Napnij brzuch, cofnij biodra i energicznie na przemian uderzaj stopami o podłogę. Dodaj również wymachy rąk. Kolejnym ćwiczeniem będą ball slamy. Napnij brzuch, unieś piłkę nad głowę, wykonaj wspięcie na palce i z całej siły uderz piłką o podłogę. Ostatnią aktywacją będą skoki w miejscu. Cofnij biodra oraz ręce do tyłu i wyskocz jak najwyżej. Postaraj się wylądować na ugiętych biodrach oraz kolanach. Jeśli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję oraz lajka. Tyle ode mnie. Pozdrawiam. Cześć.